Ôd mojij mamy. A to je moja ōma. I co powiecie na to? Pra, jako gryfno, fajno kecka, bluzka, korale, modny friz, choby modelka. Bo jak sie słuchŏ ô tych dŏwnych ōmach i ōpach, to ôni w ôdrōżniyniu ôd ôjcōw, co to furgali po świecie, byli zawsze w dōma. Siedzieli se w korbzeslu w laubie abo na ławeczce przed chałupōm. Mieli brele, kryczka, co sie niōm podpiyrali, i zawsze kupa czasu, coby z kożdym poôsprawiać. Ōma tyż czekała z ôbiadym na kożdego, fto prziszoł. I zawsze tam do dzieckōw miała jake maszkyty we szranczku. Bez zima zaś siŏdali przi żeleźniołku. Ōpa kurził fajfka, a ōma sztrykowała abo sztopowała fuzekle. Przi nich siadały dziecka, a ôni ôsprawiali, napōminali, uczyli, jako to majōm robić, coby być dobrymi ludźmi, a niy chacharami. To ôni uczyli, że z graczkōw przidōm płaczki, co nŏgle, to po diŏble, a prawdziwych dwa razy traci. I ôsprawiali ô utopkach, strzigach, meluzynie i inszych straszydłach, a dziecka słuchały z ôtwartōm gymbōm i czerwōnymi paprami. A tera leca do mojigo ōpy, prawie robiōł coś przi aucie, i gŏdōm: „Cześć, ōpa, je ōma?” „Niy, niy ma, pojechała”, padŏ. „Na to do Zawadzkigo?” dopytuja sie. „Niy”, gŏdŏ, „do Niymiec”. „Ło, to tela godzin bydzie sie w autobusie cińć”, dziwia sie. „A kaj tam”, padŏ ōpa, „fligrym poleciała. Zamōwiōł żech jij flug bez internet, bo tōnij było”. I co wy na to? Ōma we fligrze, a ōpa mŏ kōmputer. I dziynki mie coroz lepij sie przi nim radzi. Zarŏz żech tyż go gośnia pochwŏlyła, że jak już umie flug bez internet besztelować, to je debeściak. Spytoł sie mie, co to znaczy i czy niy je to ôbraźliwe, ale zarŏz żech mu wyeklerowała, że to znaczy taki piyrszŏ klasa. Mōj ōpa i ōma majōm tyż kōmōrka, jedna na spōła, i umiōm już z nij dzwōnić. Choć trocha to trwało, zanim żech ich w tym przeszkolyła. Ōma to nawet na kartce sie napisała, ftore knefliki kedy mŏ prziciskać, ale już dzwōniōm. Trocha gorzij idzie im z SMS-ami, bo czynsto gynsto dostana ôd nich SMS-a, abo SMS-a do mie dostanie fto inszy, jak im sie te knefliki pōmiyszajōm.
Ale tak richtig to trza pedzieć. Sōm do przodku z tōm technikōm. Ani fligra, ani kōmputera, ani kōmōrki sie niy bojōm. Jeno do jednego niy umia ich przekōnać. Do mojij MP3. Jak z niōm do nich przida, zarŏz sie nerwujōm. Wyciōng te druciska z ucholi, bo gŏdōm do ciebie jak do pnia. Na starość bydziesz głuchŏ. Ale myśla, że i do tego ich jakoś przekōnōm, jak im bez te druciska zaczna jake fajne szlagry puszczać. Tak więc widzicie, czasy sie zmiyniajōm. My uczymy sie ôd ōpōw, ale jak idzie ô technika, to tu ōpy muszōm do nas przijś po nauki. I to je fajne. Z tym czasym do wnukōw to tyż sroł roztōmajcie u naszych starzikōw bywŏ. Ci moi na pynsyji to sōm bardzij zajynci niż jak robili. Durch furgajōm, to na tŏrg, to na prōba gōru, to do ujka w Niymcach. A ōma to nawet łazi na gimnastyka, bo jak padała, na starość niy chce figury stracić. Jedno na szczynście sie niy zmiyniło. Tak jak dŏwnij ōmy i ōpy durch a jednym ciyngiym przajōm swojim wnukōm i zawsze coś tam do nich majōm. Dobre słowo, maszkyty, abo i tyż drobny geld, co to mama i tata ô nim niy wiedzōm. Moja ōma jak przifurknie z tych Niymiec, to tyż mi coś zaś tam ciepnie.